Dzisiaj przede mną wyzwanie, ale to nie jest głupie. To jest wyzwanie naprawdę trudne i jest bardzo artystyczne. Wojtek, jak oceniasz, że jak wyglądam?
Artystycznie.
Zainspirowała mnie do tego moja muza May Punk. Zobaczcie tutaj właśnie jej krótki filmik. Będę korzystać dzisiaj ze strony randomcolor.com, która losuje kolor po odświeżeniu i takiego koloru będę musiała użyć po kolei w makijażu, więc najpierw będę mówić co, tutaj kolejność co wypisałam, będę mówić co, losujemy i nakładam to po kolei i muszę sprawić, żeby to wyglądało naprawdę dobrze i z sensem, ok? Dobra, losujemy korektor. No dobra. Wyjęłam tutaj moje wszystkie farbki, jakie mam, tylko że większość z nich jest bardzo, bardzo trwała i na maksa farbująca, więc pomyślałam, że tak, zrobię podkład z czegoś, co jest lżejsze, czyli to będzie taki cień w kremie marki Kobo i jego potem przykryję cieniem, który pozwoli mi uzyskać właśnie tak mocno nasycony róż. Okej, czy się czuję dziwnie? Nie, bywało gorzej. Okej, puchaty pędzel. Ale ładnie pracuje ten produkt. <laughs> Trzeba mu przyznać. No dobra, dobra. To nie są tutaj żarty. To gdzie i ile się danego produktu położy, potem naprawdę robi różnicę. No bo tak, jeszcze troszeczkę położę go na grzbiet nosa. Bo zawsze daję troszeczkę korektoru na grzbiet nosa. Okej, jestem pozytywnie zaskoczona tym, jak ten produkt dobrze pracuje. Nie na oczach, a na takiej dużej rozpiętości. No i co? Dzień jak co dzień. Nie no, śmieję się. Tu. Ładnie to się zblendowało, naprawdę. No i zawsze daję troszeczkę korektorka tutaj. Konturowanie. A nie, czekaj, bo ja nie skończyłam jeszcze tego różowego. Przecież ja powinnam go jeszcze przypruszyć. Przepraszam, ja już chciałam pójść sobie dalej. Dobra, to mamy do konturowania, ale po prostu trzeba nadać większej intensywności temu kolorowi pod oczami. O, słuchajcie, dużo oleju pójdzie na zmywanie tego. Najdziwniej na świecie i tak się czułam, jak robiłam challenge 100 warstw czegoś tam. No i pamiętam ten ze 100 warstwami pomadki płynnej. Bolało. Naprawdę. I to zajęło dużo więcej czasu niż myślałam. A i tak miałam Wojtka jeszcze osobę do pomocy z tym. <laughs> To naprawdę było dzikie. Okej. Więc lecimy teraz z konturowaniem na niebiesko. Pomyślałam, żeby może użyć bezpośrednio cienia. O, ten myślę, że będzie to jest taki? Nie.
To nie jest taki kolor. To może tak, znowu użyję <laughs> tego cienia w kremie z Kobo i będę go przypruszać potem jeszcze czymś, co fajnie mi tutaj nasyci ten kolor, chociaż jest naprawdę podobny. <laughs> Aha, wyłączyłam komputer.
Biało.
Czy to jest ten kolor, Wojtek? Czy ty byś uznał, że to jest ten kolor?
No.
Zobacz teraz. Bo jak
Wydaje mi się, że masz na policzku bardziej niebieski, a ten jest taki odrobinę bardziej cyjanowy.
troszeczkę zielonkawego.
Na ekranie.
Dobrze, to tak zrobimy. Widzisz, dobrze, że mam jeszcze twoje oczy do tego. Młode oczy masz, lepiej widzisz. Babcie wam tak mówiły? Ty masz młode oczy, przeczytaj mi, co tutaj jest napisane tymi małymi literkami. Albo ja zawsze lubiłam babci nawlekać igłę. Moja babcia bardzo lubiła szyć. Do niej chodziłam zamiast do przedszkola i też mnie nauczyła szyć, bo mi się to strasznie podobało. Jak ona właśnie szyła, wyszywała na drutach, coś tam, coś tam, tylko się dość szybko nudziłam tymi rozrywkami. Jak się nauczyłam, to tak, kurde, tak długo trzeba to robić, żeby coś powstało. Więc zwykle robiłam szaliki, skarpetki i takie kapcie wełniane. Okej, jakby dzień jak co dzień. O, teraz Wojtek, lepiej?
Mhm.
Losujemy kolor podkładu. Może jeszcze raz? <laughs> Może jeszcze raz?
Again?
Nie, to jest taki sam. No dobrze, pójdźmy z tym zielonym. Okej, ten kolor jest bardzo, bardzo podobny do tego z ekranu, więc pomyślałam, żeby polecieć nim bezpośrednio po twarzy. Czy to w ogóle da radę? Czekajcie, zaraz zobaczymy. Wezmę pędzel, taki puchatek do blendowania i czy to w ogóle mi... Nie, nie siądzie mi ten kolor tak na twarzy mocno. Jest taki zgniły, ale nie mam takiej bazy. Ta jest trochę za ciemna i się trochę jej boję. Spróbujmy. Dawno nie widzieliście głupich pomysłów u mnie, więc po prostu raz na jakiś czas trzeba <laughs> troszeczkę przyświrować, słuchajcie. Nie dam rady tak po prostu robić samych poważnych treści. No, powiem wam, że praca tymi kremowymi produktami, jakimikolwiek, to jest z P. Louise, tamte są z Kobo, jest na maksa przyjemna. Oprócz tego, że to jest dziwny kolor, to ogólnie te produkty pięknie siedzą na skórze. Widać, gdzie tylko po prostu mniej go mam, tak jak tu jest bardziej wysycony, tutaj mniej. Ale teraz z Wojtkiem ocenimy, Jak to tutaj siedzi ze sobą. Czyli potrzebuję troszkę bardziej nasyconego i bardziej takiego wprost zielonego. Okej, ale najpierw muszę rozprowadzić tą bazę. Nie ma dróg na skróty. Zielony z różowym najgorzej na świecie się blendują, bo to są kolory przeciwstawne na kole kolorów. Okej, mieszanie tych kolorów jest dosyć trudne. Nie mogę za mocno ich mieszać, bo wychodzi niebieski i fioletowy. Tu mi się trochę jakby zgubiło, muszę wzmocnić. No bo ten niebieski mi zniknął, prawda? Żeby był ciutkę ciemniejszym kolorem i dzięki temu będzie bardziej tutaj zwracał uwagę na siebie. Powinno wyjść fajnie. Okej, coś takiego. I teraz z drugiej strony. O, no dobra, teraz od razu lepiej się robi, prawda? Kolejny mamy róż. Ech, ubieram z powrotem włosy, bo już wymalowane dookoła mam pięknie. No, trochę umpa lumpa. Ten różowy, no, nie da się pominąć. iPhone mnie nie poznaje. Losujemy teraz róż. Okej. <laughs> Ciemnozielony. Wezmę ten sam pędzel. Uuu, mam taki piękny kolor, ten. I poróżuję się pięknie. Czy jak on się przyklei do tego różowego? O kurde, patrzcie. No i oczywiście, że mi się zmieszały te kolory, ale może jestem w stanie go aż tak mocno nasycić, żeby było dobrze. Róż i pomadka czerwona to są moje kosmetyki, w których zakochałam się w ogóle na samym początku i dlatego mnie tutaj widzicie, możecie oglądać i to wszystko jakby dzięki tym dwóm rzeczom, ale nigdy nie pomyślałam, że nałożę go zielonego. Często miałam róż jako taką plamę dosyć mocno rzucającą się w oczy, ale jeszcze nigdy nie zieloną, co pokazuje, że na wszystko przyjdzie czas. Rozświetlacz. Tylko że losujemy ten kolor, a będę takiego koloru używać, ale błyszczącego. Różowy, taki brudny różowy, okej. Ten kolor powinien być idealny. Uuu, dużo nabiorę, bo on się zzielenił po prostu <laughs> cały. Oh my god, w ogóle nie widać jego koloru pod spodem. No dobra. No dobra. I jeszcze na grzbiecie nosa bym chciała.
O, dokładnie tutaj. No i co, teraz lecimy z drugim boczkiem. Tak dosłownie trzeba go wprasować. Dosłownie nie wetrzeć, ale jak to powiedzieć, tak wtłoczyć w skórę. Teraz jest, jaki kolej? Brwi, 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 brwi. Uwaga! Dlaczego jest ciągle niebieski, mnie prześladuje? Nie będzie ich widać za bardzo. To ja zgłaszam pomoc. Nie! Dobra, niech będzie. Taki róż. Widzę tutaj taki. Słuchajcie, jest perfekcyjny. Prześladują mnie te same kolory. Cholera. Dobra, lecimy z nim. Zrobiłam sobie wolną przestrzeń tutaj na brwi, żeby właśnie móc łatwo wklepać kolor, no bo wiecie, w zielony jednak niezbyt łatwo da się wrzucić jakiś kolor na niego. Co tutaj pokazuje ten eksperyment. Okej, ale w ogóle... Kurde, szybko ta brew mi wyszła. Okej. Z brwiami czuję się jakoś lepiej. Zmyję te wszystkie tutaj niepotrzebne farbki z dłoni, bo zaraz będę miała to we włosach. A teraz zrobimy tak. Zewnętrzny kącik, przyciemnienie, więc poproszę jakiś ciemny kolor. No dobra, niech będzie czerwony. Co mogę zrobić? Po prostu jedyne, co mogę zrobić, to wybrać taki ciemniejszą taką trochę czerwień. Reszta jest ponad moje możliwości. Złapię za dość precyzyjny pędzel, bo myślę, że takim najłatwiej będzie mi wpakować dużo tej czerwieni. I lecimy. Najpierw zewnętrzny kącik. Pakuję dużo tutaj tego cienia. Dokładam, żeby się kolor nasycił. Dolna powieka. No czerwony z różowym się bardzo ładnie łączą. Tylko czemu mi żaden się pastelowy kolor nie wylosował? Ratunku, helpunku. No i teraz go troszeczkę muszę tutaj zamieść, żeby ładnie mi się pomieszał na powiece. Myślę, że to dobrze wygląda. Teraz losujemy kolor rozświetlenia środka oka. Te niebieskie. Nie. Nie! Dlaczego różowy albo niebieski? Weźcie się, wściekły się. Nie! O, dobra, jest w końcu srakowaty żółty. Od razu lepiej. Ten kolor tak naprawdę jest tutaj bardzo dobry. To jest właśnie taki sraczkowaty złoty. Okej, łapiemy za niego. Dlaczego ja go pobrudziłam? Jezus. Jest! Złapałam go. O. Okej, jest. Wybłyszcza się. Jest dobrze.
Całkiem spoko. Słuchajcie, świecidełko zawsze poprawi humorek, nawet jak jesteście umpa lumpa. Wojtek, a ty poszedłbyś ze mną tak na miasto? Na jedzenie jakieś?
Mhm.
Nie, nie poszedłbyś?
Mhm.
Nie, nie, ale przez siebie? Czy nie chciałbyś ty mnie oglądać, czy nie chciałbyś, żeby ludzie tak się na mnie patrzyli?
Raczej to drugie.
Co drugie? Okej, teraz losujemy. Poczekajcie, teraz myjemy. <laughs> To w ogóle mi się wżarło. Oręcznik ostro. Dobra. Teraz losujemy rozświetlenie wewnętrznego kącika. Nie, żaden niebieski ani różowy. Dobra. Tu mam przepiękny, rozświetlający zielony kolor. Muszę go dużo nawalić. Że tu mi się dziaduch przykleił. O, dobra. Widać, jak ładnie na zielono odbija. Pochylę trochę łepek, żeby mi nie opadło na policzki, bo przecież to jest taki makijaż, że muszę uważać, czy nie opadnie mi na policzki, bo przecież chcę pięknie wyglądać po prostu. I feel bonita.
Wonderful, because you look bonita.
Od razu lepiej. Robimy teraz rzęski. Uuu, granatowe. Piękne, ale czemu ciągle tu niebieskie mnie prześladują po prostu? Okej, myślę, żeby tak, najpierw dokleję rzęsy. Nie, najpierw wezmę rzęsy, pomaluję je, a potem dokleję. Teraz jak na siebie patrzę, to pomyślałam, że mogłam mieć jeszcze kolor uszu. Dobra, biorę niebieską maskarę, rzęsy, które bardzo mocno nią maluję. Najpierw od góry, bo wtedy więcej koloru zostaje na niej, na nich, na rzęsach. I teraz w górę. Dzięki temu no dużo lepiej, dużo więcej tego tuszu jestem w stanie w nie wczesać, niż jakby były przyklejone na oku. No bo wiecie, by się co chwilę odklejały też. Jednak, żeby je mocno przeczesać. O, dobra, taki ruch. Zygzakowaty robi mega robotę. Ale żeby były jeszcze mocniej nasycone, to ja bym w nie jeszcze teraz wklepała trochę niebieskiego właśnie cienia. Rzęsy same w sobie wydają się zawsze ciemniejsze niż są naprawdę, więc używam jaśniejszego niebieskiego, żeby właśnie potem w sumie zrobiły się takie granatowe. Wojtek, widać kolor? Nie, w ogóle na tej mojej kolorowej twarzy za bardzo nie widać. Tu pewnie widać, że są niebieskie na mojej skórze. Czekajcie, dobra, kolejna, kolejna warstwa tuszu.
Okej, teraz są niebieskie. No widać, że są niebieskie. Przymierzę je. O Jezu, ale sobie bryznęłam tuszem tutaj. Okej. No dobra, robię drugą i zaraz przyklejamy. Dobra, lecimy z tymi rzęskami. <laughs> Od razu takie oczko, nie czuję się gołe. Ale są oklejone tym tuszem. Aż nie mam jak za nie pezeto złapać, bo mi się sklejają. Okej. Od razu lepiej. Wyglądam teraz, że mogłabym, nie wiem, na jakiś bal pójść. Coś w tym stylu. Bo jak mam rzęsy, to ja czuję, że to jest po prostu kompletny look. Losujemy teraz konturówkę do ust. Co jest z tymi niebieskimi? Może coś cię... No dobra, takiego jeszcze nie było. <laughs> Taki limonkowy. Taki o, ale muszę najpierw zrobić podkładkę, więc tak, zrobię żółtą kredką, a potem na nią wklepię cień. Tak myślę, że tak będzie widać. O, ona sama nawet na tym zielonym tak się już w sumie robi taka limonkowa. Dobra, zaraz zacznę. No dobra, dobra kredka to się dobrze tutaj ciągnie. Słuchajcie, gdyby nie ten zielony i różowy pod okiem, i zielony na twarzy, różowy pod okiem, to ja myślę, że nie byłoby tak źle. Nie czułabym się jak ufoludek może wtedy.
Scully.
Mulder, where are you going?
Ale nadal, rzęsy to jest coś takiego, że... Kurde, przykleiłam teraz rzęsy i czuję się dziwnie, ale kurde ślicznie. O, mateczka, czyli wypełnienie ust. Dajcie jakiś inny kolor, dobra, fioletowy. To ma być random kolor, dlaczego są w kółko te same kolory? O, mam taki fioletowy. Też mam z tej kredki. Okej. O, dobra, wow, jest perfekcyjne. Dobrze, że chociaż właśnie trafiło mi się, że mam dobrej jakości te kremowe produkty. Okej, jaśniejsza konturówka, ciemniejsza pomadka. Są też i takie czasy. Okej. A teraz Wojtek, jak oceniasz, że jak wyglądam?
Artystycznie.
Który element ci się najbardziej podoba? Bo ja muszę przyznać, że limonkowa konturówka jest po prostu moim numer jeden. Czy też masz wrażenie, że te same kolory się losowały?
Tak, to jest bardzo kiepski generator kolorów.
Prawda? Dlaczego?
A podoba mi się korektor.
Jak na losowy generator. Korektor.
Wydaje mi się, że jakby twarz nie była zielona, to wyglądałoby to naprawdę dobrze.
Czyli zamiast zielonego jakby co było? Jaki na przykład?
No, kolor skóry.
A, <laughs> no tak.
Biały ewentualnie.
Biały albo w ogóle jakiś mega jasny pastelowy, prawda?
Mhm.
To jest naprawdę niezłe wyzwanie.
<laughs> Wyglądam jak taka przestroga przed jakimikolwiek wyzwaniami. Mam nadzieję, że się bardzo dobrze bawiliście. Jak tak, to dajcie kciuka w górę. I zapraszam tutaj na filmy takie troszkę bardziej merytoryczne i trochę bardziej poważne.